Siemano Romano, słuchajcie, mam taką sprawę. Jestem tutaj, jest tutaj taka fajna galeria Latkowski, ale widzicie, co się dzieje, wyprzedaż, bo pan musi rzeczywiście zamknąć sklep, bo po prostu nie ma klientów. A ja wam pokażę, patrzcie, tu są przepiękne rzeczy. Nie wiem, czy to będzie widać, ze środka to jeszcze zrobię. Tu są przepiękne rzeczy, to są tak, rzeczy, które ludzie znajdują i które wystawiają też, czy przy jakiejś tam, jak się sprząta domy, czy jakieś piwnice, to ludzie właśnie takie rzeczy przynoszą. Niektóre rzeczy tutaj są, jak to się mówi, w komis dane, a niektóre są tutaj właściciela. Także wam pokażę tak pomalutku, co tutaj można ciekawego znaleźć. O, widzicie? Też takie rzeczy mam w domu. Tu różne makatki. Patrzcie się, patrzcie się, jakie taka ta piękna tutaj jest ta skrzynia. Stara i na górze jest przepiękny żyrandol. Tutaj te figureczki ładne takie. Patrzcie. To jest ładne. Tutaj. No i powiem wam, że są przepiękne tutaj te rzeczy i szkoda, żeby to się gdzieś znowu pogubiło. Taka tutaj taki kredensik mały jakby, takie szufladki w tym. Widzicie. No i mam taką sprawę do was, jeżeli będziecie to oglądać, gliniaki, piękne. Jeżeli będziecie to oglądać, a ktoś by miał ochotę na jakieś rzeczy, które tutaj są, które tutaj widzicie, to po prostu kontakt ze mną, a ja mam namiar tutaj na właściciela i dogadamy się co i jak. Bo tu są takie te talerze też. Oj.
Dobra, ja już nic nie będę mówił, bo to naprawdę szkoda. Ja wam tylko to pokazuję wszystko, co tutaj ciekawego jest. I to jest wszystko na sprzedaż, to są wszystko oryginalne rzeczy. I to jest, żeby wam powiedzieć tak, nie są te ceny tutaj wygórowane. W porównaniu jak czasami na Plimtargu gdzieś jesteście, nawet tutaj u nas w Bielsku Białej, to niektóre te ceny naprawdę z kosmosu ktoś bierze, a to na tym nie polega. Patrzcie, jakie tutaj kryształy piękne. To, za czym też chodzicie czasami i szkło, to chyba Artura zainteresuje ta butelka tutaj, ta niebieska, o ile się nie mylę. Chodzicie za takimi szkłami, za czymś takim. Czasami kupujecie od tych ludzi, a tutaj naprawdę jest coś pięknego. Zestaw szklaneczek, krzesełko, rybki. Te na telewizor to takie modne było. Różności PRL, tak ładnie tu jest to. O, herbata popularna. Jeszcze by się madras przydała, bo to też było. Jagodzianka na kościach jest, musi być. Także widzicie, no same, same piękności tu są. Także jakby ktoś coś po prostu potrzebował, to tylko się zgłaszać, ja dam namiar i ten, bo szkoda, żeby to się wszystko po prostu gdzieś znowu zawieruszyło, czy ktoś by... A to jest ciekawe, co to jest za maszyna?
To jest kołowrotek.
A to jest do co się te nici, tak?
Tak.
A właśnie. O, jaka skrzynia ładna. Tu jest na te butelki, butelki też.
Butelki stare.
No wiem, wiem, bo mam takiego kupla właśnie Artura i on skupuje te rzeczy. I tutaj takie, patrzcie, takie, jak to się nazywa? Iza, maskotki, ale to są właśnie takie ręczna robota, wszystko, coś na szydełku właśnie.
Maskotki. Ręcznie robione. Na szydełku.
I tu jakie fajne są te wiadereczka takie małe. O. No i takie tutaj właśnie widzicie. Piękne rzeczy tutaj są. Także jakby ktoś miał ochotę, to dawać znać.
Pan tutaj ma jeszcze otwarte do 10 lipca.
Lipca.
To jest ulica tutaj
Mickiewicza 43.
Mickiewicza 43. Do 10 lipca jeszcze można tutaj przyjść i popatrzeć się na te rzeczy i kupić. A potem, tak jak mówię, w tym skrzynia militarna. A potem po prostu kontakt przeze mnie, przez mój kanał i będziemy działać dalej. Także wychodzę i tak jak mówię, warto tutaj przyjść, bo piękne rzeczy, mówię, popatrzcie na tego kwiaciora tutaj, no to jest coś pięknego z taką naczepką, z przyczepką tego. Także wszystko od 9 do 18 jest otwarte, do 10 jeszcze lipca, tak pan mówi. Także siemano Romano, cześć.